O nie, najpierw gonię, a teraz zwalnia.
Uważaj na pojazd z przodu. Zmiana pasa ruchu.
To on jeszcze przez telefon gada?
Tak.
Pierdzielony.
Zmiana pasa ruchu. Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Jakieś pięć, sześć, pięć albo sześć odcinków. No ja nie mogę.
Przełącz na nagrywanie z tyłu. Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Nie no, ten w Opelku to ja nie wiem. O, bo dobra.
Zmiana pasa ruchu.
Nie jadę, nie będę mył go. E, pod prąd wjeżdża, ja.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego. Uważaj na pojazd z przodu. Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Mhm. Babka. Jakaś.
Rozpocznij nagrywanie.